Witajcie. Z tej strony Damix. Najsmutniejszy patch w historii. A do tego punktu przejdziemy. E, Wczoraj nie było. Wczoraj no, wieczorem patcha nie było, bo robiłem nadgodziny, dlatego właśnie postanowiłem zrobić się teraz. Zrobiłem to, to, to po dwudziestej pierwszej, no przed dwudziestą pierwszą trzydzieści, no byłem w pół do dziesiątej. I nie miałem kiedy zrobić patch notów. <clears throat> Dobra, yy, mały temat Tristana, nowa skórka wchodzi, ta, na którą mogliście głosować. No, wygląda ok, ale a to później przejdę do tego, na koniec. Umiejętność biedna, zwrot, yy, piękna zabójczyni, zwrot energii jest zmniejszony o dziesięć na ostatnim poziomie, pięć na drugim. Znaczy na... Yy, to jest yy, jeden na... Nie. To jest na pierwszym, yy, siódmym i trzynastym chyba. Coś takiego. Ym, I skalowanie zero przecinek trzy mniej A D i zero przecinek dwa mniej mocy umiejętności. No nie wiem, to Akali, ale ten nerf nie powinien nie zabić. Bo dobra, Akali dalej będzie miała, robiła ten damage, trochę mniejszy. To wiadomo, to też ta pasywka to nie robiła najwięcej damage'u, tak? Pamiętajcie. A poza tym... Ee... Nie no, ci, którzy potrafią tą Akali na przykład w jednym, w jednej walce, na przykład w dłuższej walce założyć trzy cztery pasywki, no to będzie to bolało, tak? Ale też nie aż tak. Um, dobra, Amumu. Umiejętność biedna, przeklęty dotyk yy, o trzy procent mniej yy, dodatkowych obrażeń nieuchronnych otrzymywanych przez przeklęte cele. Yy, trzynaście na dziesięć. Lekki nerf Amumu, nie jest taki duży nerf. No jeden z większych win ratio. Można nie było nim iść pod A P, można było im iść hybrydę, można było im iść pod tanka. A i tak robił dużo. I dalej będzie robił dużo. To nie jest nerf, który go zabije w żadnym wypadku. E. Ekko na E. Ekko teraz będzie konsekwentnie używał ataków podstawowych w swoim normalnym rytmie po użyciu skoku fazowego, zamiast czekać, aż skończy się jego animacja. Ale taki bugfix, czyli taki, taki buff. Leciutki buff na E. To jest bugfix tak naprawdę. Mm. Galio. Mm, minimalne obrażenia z W zmniejszone o dziesięć na pierwszym poziomie, o dziesięć co każdy poziom i skalowanie, ale skalowanie za P jest zwiększone o zero przecinek jeden i maksymalne obrażenie to jest o trzydzieści mniej na każdym poziomie maksymalnych, ale zwiększono zero przecinek trzy. Skalowanie zwiększono zero przecinek trzy punktu mocy umiejętności. I obrażenia z E zmniejszone na pierwszym poziomie o dwadzieścia, a na tym jest, a na ostatnim jest tyle samo. To jest nerf po prostu w Galio w supporta. Ewentualnie w Galio na topie potanka, nie? A głównie tu chodzi o No, ale Galio, ale Galio pod taką bombę dostał y, buffa na W zwłaszcza. Pod taką A P bombę. E, dobra, Gragas, zdrowie zwiększone o szesnaście i pół. <coughs> Przyrost zdrowia zwiększono o sześć. Obrażenia ataku zwiększone o, o dwa przecinek sześć. No, Gragas może wrócić do mety trochę, taki pod A P. Albo nawet pod tanka będzie bardziej tankowny. Okej. Okay. Mm, Janna. Czas odnowienia W zmniejsz, z, skaluje się z levelami. Na pierwszym poziomie jest tak samo, na końcu jest dwie sekundy mniej. Obrażenia podstawowe zmniejszone, to, a to kosztem C D R-ki tak naprawdę. Na pierwszym poziomie jest to samo, ale później co pięć się... Nie, tak co pięć? Nie, co, co dziesięć. Czyli na ostatnim poziomie będzie trzydzieści mniej. I E, oko cyklonu, nowa pasywka. Każda umiejętność, która spowolni lub podrzuci wrogiego bohatera, skróci czas odnowienia oka cyklonu o dwadzieścia. Czas odnowienia zmniejszony na dwie sekundy na pierwszym poziomie. Na trzecim jest tak samo, a na ostatnim są dwie sekundy więcej. Yy, przy wytrzymałość tarczy zwiększona o dziesięć punktów na każdym poziomie. To jest To jest buff dla Janny, która umie nią grać i trafia wszystkie to nada i spowalnia i wszystko. Jeżeli umiecie grać Janną, umiecie trafiać te spowolnienia, te podrzuty z Q i tak dalej, to, to wtedy Janna jest, będzie ok, jak najbardziej. Mm, Jayce. Porażająca eksplozja. Zwiększone A D o... Na pierwszym poziomie jest to samo. Na ostatnim jest dwadzieścia pięć mniej. Później tam co pięć się zmniejsza. I skalowanie obrażeń zmniejszono zero przecinek dwa. No po prostu Jayce jest dobry w, na tych wysokim elo i na tym wysokim elo i jeszcze jest dobry w jeszcze jest to w na profesjonalnej scenie, dlatego go nerfią. Tyle. Um, Requiem dostaje nerfa, Karthus. pięćdziesiąt obrażeń mniej na pierwszym poziomie. Nie, pięćdziesiąt na każdym poziomie i skalowanie mocy jest zmniejszone o zero przecinek jeden. A to dalej nie wywali Karthusa z dżungli. On dalej ma za, za szybką farmę.
No nie, on ma dalej za szybką farmę i po prostu powinien, powinni go znerfić bardziej w taki sposób, że Q na przykład jego powinno potworom zadawać w dżungli pięćdziesiąt procent, jeżeli tak by się dało i to byłoby najprostszy ten. Nie minionom, ale samym potworom, samym, samym creepom w dżungli, nie? Master Yi dostaje nerfy, to mi się podoba. Akurat zacząłem nim grać, zanim zmieni-, był tak trzy tygodnie temu, jakby zanim na patchu dziewięć dziewięć, później w tym dziewięć dziesięć był zmieniony, to zagrałem nim raz, ale nie pykła gierka, mm, bo mieli za dużo C T-ów przeciwnicy. No teraz go nerfią. Um, premia do prędkości ataku na pierwszym poziomie, nie dostaje już osiem procent dodatkowej prędkości ataku, więc czyli po prostu potrzebujecie większego lisza na początku. I Q cios alfa zamiast dwadzieścia pięć obrażeń od ataku za każde dodatkowe uderzenie, to piętnaście procent obrażeń od ataku za każde dodatkowe uderzenie, więc nerf Q też. Yy. No tak. Rammus dostaje nerfy. Na pasywkę dostaje duży nerf, bo wcześniej było osiem dwadzieścia, teraz jest dziesięć na punkt na każdym, na wszystkich poziomach, więc pierwsze trzy cztery levele będzie miał nawet lepsze, ale później to już mniej. I R K, obrażenia na sekundę, czyli to jest dziesięć, dziesięć co sekundę, dwadzieścia co sekundę i trzydzieści co sekundę. Ale dobrze kojarzę. To w ogóle mam Rammusa na tym koncie, bo to jest na, na Westie, bo robiłem misję. Yy... Nie wiem, czy tu jest Rammus. A jest, mam Rammusa, dobra. Yy, I ile? dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. osiem razy. Czyli na pierwszym to jest osiemdziesiąt, na drugim to jest sto sześćdziesiąt i na jest dwieście trzydzieści, ale ta R K to i tak dalej będzie robił dużo obrażenia z tej R-ki, jak będzie cały czas stał w środku, ale będzie robił tego obrażeń trochę mniej. Ale bardziej boli to pasywa mimo wszystko według mnie. Eee, Warwick, ale dalej będzie grywany. To nie jest to, że Rammusa wywalą. Eee, wywali. Jak dalej jest pod jakiś mega A D team, gdzie większość ludzi gra A D, a na niższych poziomach cały wszyscy grają praktycznie A D full team, więc Rammus cały czas jest dobry. Eee, Warwick dostaje lepsze leczenie na Q. Eee, na pierwszym poziomie jest to samo, a później co pięć lepsze na końcu jest dwadzieścia, czyli dziewięćdziesiąt procent zadawanych obrażeń, ale i tak Jest taki w mid-late game buff, bo i tak pamiętajcie, że pierw maks-, pierw maksujecie jego W, żeby szybciej dobiegać, żeby lepsze mieć ganki, nie? Pamiętajcie, maksujecie na Warwicka W. Możecie pod A P X D, no to wtedy możecie, <laughs> możecie spróbować, ale nie polecam Warwicka pod A P. Mm. Yuumi dostaje bugfixy. Wskaźnik zasięgu Yuumi jest teraz o wiele jaśniejszy przy dodaniu, a jego jasność zmienia się w trakcie dodawania jej umiejętności zarówno dla Yuumi, jak i dla sojusznika, dla którego jest przywiązana. W, ty i ja. Teraz daje asysty, kiedy sojusznik, do którego Yuumi przywiąże się po raz pierwszy, weźmie udział w zabójstwie. Wykonano zani-, wyrównano zanikanie dodatkowej prędkości ruchu Yuumi oraz sojusznika, do którego jest przywiązana zależnie od mocy umiejętności. I naprawiono błędy. No i teraz. Najsmutniejsze patche są dlatego, że jak oglądaliście filmik z Zakiem, albo jak oglądaliście moje streamy w ostatnich czasach, to znaczy moją tego i o dziwo jeszcze były zmiany na Wukonga, ale ich nie wprowadzili jeszcze. Może w następnym patchu, ale tak, e, dobra, po kolei. E, spowolnienie e, z Q jest o dwadzieścia procent mniej, ale czas odnowienia na w innych poziomach jest zmniejszony o dwie sekundy. W, z, y, wróciła ta jego pasywka na W, że dwa procent maksymalnego zdrowia celu dodaje, y, z ka-, za każde sto procent punktu, sto punktów mocy umiejętności. Yy, okej. Mm, jak ktoś chce iść A P bombą, to może sobie iść, wtedy W będzie zadawał jeszcze obrażenia magiczne. Yy. No i R K. Ta stara R K już jest wycofana. Yy, znaczy ta R K, co była teraz, jest wycofana, a wrócili to do tej starej R-ki. Teraz po użyciu umiejętności Zac odbija się cztery razy z jednosekundową przerwą między odbiciami. Każde odbicie zadaje sto czterdzieści, sto dwadzieścia, dwieście dziesięć i dwieście osiemdziesiąt plus zero przecinek cztery punktu mocy umiejętności obrażeń magicznych i podrzuca wrogów na jedną sekundę. Kolejne odbicia, które trafią te same cele, zadają pięćdziesiąt procent obrażeń magicznych i nie podrzucają wrogów. Więc za pierwszym poziomie to jest tak, sto czterdzieści i dwieście dziesięć, jak traficie po siedemdziesiąt. dwieście siedemdziesiąt to jest dwieście dziesięć, to jest trzysta pięćdziesiąt obrażeń, możecie zadać jednemu celowi, więc sporo. Ale e, tak może poruszać się podczas hopu do góry i zyskuje rosnącą prędkość ruchu, która zwiększa się o maksymalnie pięćdziesiąt procent w trakcie trwania umiejętności. Nie wiem, ja tak tej zmiany... Znaczy muszę nim pograć, może pogram sobie nim na Westie, jak na, na iście, no, albo na iście normalki, żebym sobie nabił kurde te wszystkie te punkty. Bo tam na Westie mi brakuje chyba dwieście tokenów, żeby tą Lux zdobyć. A mam, cza-, mam czas jeszcze do końca tego tygodnia chyba, tak? Tokens earnable, a do trzeciego, czyli no, do końca <coughs> Do końca tego tygodnia, no. Tak naprawdę. No. Um. Ale nie podoba mi się tak. Pogram nim teraz. Bo sprawdzę go i tak dalej. A tak, powrót prezydenta. Najwyższa pora, niech złota światłość zaświeci wam nad nami. Gracze prezydenta otrzymują specjalną animację powrotu w grze we wszystkich kolejkach rankingo-, nierankingowych. Z kolei w kolejkach rankingowych otrzymają specjalną animację powrotu w, wyłącznie w tej jednej kolejce, w której osiągnęli program prezydenta. Powrót prezydenta pojawia się za każdym razem, gdy byłby odtworzony normalny powrót, a w celu zachowania czytelności rozgrywki nie zastąpi powrotu wzmocnionych przez barona ani niebieskiego efektu na minimapie. Jeżeli dany gracz spadnie z pretendenta, powrót pretendenta zniknie i wróci dopiero wtedy, gdy gracz odzyskał utraconą rangę. W ramach szczególnego pociągania wszyscy którzy byli regionalnej brygady. Użyłam dostępność ikony w sklepie i specjalnych interakcji z nim związanych. Naprawione błędy. No, nic ciekawego. No i to mały, mały temat Tristana. Znaczy, on jest spoko skin, tylko ja widziałem komentarz, że ch-, chcieli, że te wszystkie skiny to Tristany. Tak, to skiny. Mm, champion. Chyba mam skina do Tristany w ogóle. Znaczy nie. Chyba jakiś mam, bo mi wyleciał. Tak, mam tego. Ale tak naprawdę wszystkie te skiny są słodkie. Tak dalej, nie? I tak dalej. A się, no, nie no, wiadomo, że mały demon, ale ona dalej jest słodka. Wyczytałem komentarz, że właśnie, że jakiegoś takiego hardkorowego skina by chcieli. I co, jego nie dostali. Hehe. Dobra. To było na tyle. Dzięki za oglądanie. I na razie.